Kiedyś w kuluarach miałem taką rozmowę z fajnym profesorem, którego nazwiska nie ujawnię, no bo w kuluarach jakby takie rzeczy są, żeby ktoś nie mówił tego normalnie. I powiedział, że jak on tak naprawdę podsumowuje swoje prawie sześćdziesiąt lat kariery, to coraz bliżej jest mu do tego całego szamanizmu i tego altmedu, nie? Który tak jadą w tych oficjalnych mediach.
Mm.
A mówią, że dlaczego? No bo jak, co mam innego pomyśleć, kiedy ostatnio robili analizę ostatnich dwudziestu lat badań naukowych i okazało się, że ponad osiemdziesiąt procent z tych badań miało rażące błędy metodologiczne już od samego początku. Co daje jawny wniosek, że ktoś chciał wpłynąć na wniosek płynący z tego badania. I znowu ktoś powie, że o nie, to nieprawda i tak dalej. No prawda jest taka, że kasa rządzi światem. W imię kasy przecież rozpieprzyli cały zakon templariuszy, bo bodaj chyba Filip Piękny siedział im mocno w kieszeni, więc oskarżono ich o czary. To jest też niezły, niezły dowcip, nie? Barack Obama, który chyba w historii Stanów Zjednoczonych prowadził wojnę w największej ilości krajów, dostał pokojową Nagrodę Nobla. No myślisz, że oni naprawdę byli tacy potrzebni w tym Kuwejcie i tak dalej, żeby zabezpieczyć konflikt? A może chodziło o wachę, ropa,